Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj zapraszam na przepyszne ciasteczka z jabłkiem i posypką orzechową. Przepis na proste i dość tanie, kruche ciasto. Do trzystu gramów mąki dodaję jedną łyżeczkę cukru waniliowego, jedną płaską łyżeczkę tak zwanej sody spożywczej, około pół szklanki cukru drobnego lub cukru pudru. Do różnych ciast lubię także dodać szczyptę soli. Dodaję dwa żółtka i pół paczki masła, czyli sto dwadzieścia pięć gramów. Masło oczywiście to dobre, porządne, osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu. Po chwili zmiksuję całość i potem jeszcze uznam, ile dodać łyżek mleka, czy trzy, czy cztery, żeby to ciasto nam się tak pięknie, e, uformowało w kulę. Na tym etapie widzicie, że to taka powstała kruszonka, więc dodam jeszcze około czterdzieści do pięćdziesięciu mililitrów mleka, czyli cztery pięć takich łyżek i ponownie zmiksuję. I zaraz będzie widać, jak ciasto fantastycznie zmienia się w kulę. Można go tam jeszcze wyjąć i ręcznie uformować, włożyć na te pół godziny do lodówki, żeby odpoczęło.
A potem to już tradycyjnie wałkujemy na grubość, to już od Was zależy, może być pół centymetra, może być ciut mniej, to zależy jak lubicie grubsze ciasto. Przyda się szklanka do robienia kółeczek. Nieco wcześniej obrałam jabłko i pokroiłam go w takie cząstki, jak zobaczycie za chwilę na filmie. Do takich ciastek najlepiej wybrać te gruszkowe jabłka, czyli czempiony. One są takie żółciutkie, fajnie wyglądają po upieczeniu, no i też takie są mięciutkie po upieczeniu. Formuję takie proste ciasteczka, potem je jeszcze ułożę na papierze do pieczenia w brytfannie. W międzyczasie rozbełtam jedno żółtko z dodatkiem cukru waniliowego. Posmaruję roztrzepanym żółtkiem i posypię posiekanymi orzechami. Orzechy do wyboru, włoskie migdały albo orzeszki ziemne. Można też posypać tylko cukrem waniliowym i też będzie pysznie.
W międzyczasie nagrzewam piekarnik do stu siedemdziesięciu stopni. U mnie piekarnik troszeczkę mocno piecze, dlatego temperatura taka, może u Was potrzeba sto siedemdziesiąt pięć albo sto osiemdziesiąt. Piekę około piętnaście minut, grzałka góra, dół lub termoobieg. Bardzo smaczna alternatywa do typowych pączków. Pozdrawiam cieplutko, zapraszam na kolejne filmy.